Siema, siema kochani, e, Irokez z tej strony. Słuchajcie, mm, miałem wczoraj live'a zrobić, ale powiem wam uczciwie, syn zafundował mi niesamowitą niespodziankę i przegonił mnie na rowerze sto czterdzieści kilometrów i ja nie byłem w stanie potem palcem ruszyć, a co, co dopiero po prostu e, mówić, nagrywać. E, także robię to dzisiaj z jednodniowym opóźnieniem, mam nadzieję, że mi to po prostu e, wybaczycie. I teraz tak, no co chciałem dzisiaj poruszyć? Słuchajcie, chciałem poruszyć e, sprawę w przedwczorajszego spotkania. Zobaczcie, jak banan mi się śmieje. Ponad pięćdziesiąt osób po prostu przyjechało na to spotkanie, za co serdecznie dziękuję jeszcze raz. Nie spodziewałem się tak dużej grupy, a wiem, że mnóstwo osób było, e, które chciały dojechać, no ale niestety ze względu na mm, krótki czas organizacji tego, no nie były w stanie po prostu sobie dnia całego poukładać. Także mm, będą na, na pewno następne spotkania, tylko no, muszę przewidzieć e, co i jak, no żeby gdzieś faux pas nie popełnić, żeby kogoś na minę nie wsadzić, no i żeby, żebym też sam konsekwencji z tytułu organizacji tego e, mm, nie poniósł, także tutaj muszę, muszę troszeczkę pokombinować. Myślę, że takie spotkanie się odbędzie w przyszłym tygodniu, ale o tym pogadamy jeszcze na spokojnie. Po tym spotkaniu, słuchajcie, pięćdziesiąt fantastycznych ludzi, burza mózgów, e, no coś niesamowitego. E, syn zabrał mnie właśnie wczoraj na rower i powiem szczerze, że dzisiaj miałem niesamowity sen i właśnie tym snem e, chciałem się z wami podzielić, bo naprawdę e, moim zdaniem zrobi to na was e, wrażenie. I teraz o co chodzi? Co to, co to za sen? Słuchajcie, śniło mi się, że e, w najbliższy piątek o godzinie dziewiętnastej, e, tak to w tym śnie było ujęte, spotkaliśmy się um, wszyscy, wszyscy razem, tak, małe, małe grupy pod, pod różnymi marketami, zaczęliśmy ćwiczyć, um, oczywiście w międzyczasie z sobą rozmawiać, niesamowita sprawa, a, a potem, kurde, no to było dla mnie no niesamowity, niesamowity happening, ja aż jestem w szoku, że tak działa ten mózg, jeśli chodzi po prostu o te sny. Czasami ludzie mówią, że, że te sny mam prorocze, no zobaczymy jak się, jak się to, czy, czy to rzeczywiście się sprawdzi. No i po tym treningu jako sportowcy weszliśmy do sklepu, jako wolni ludzie, na wszystkie kasy, żeby po prostu szybko z tego sklepu wyjść, żeby tam sklep nie miał problemów. Oczywiście bez kagańców, kupiliśmy sobie każdy butelkę wody, niektórzy załadowali całe po prostu kosze. Wiecie o co kaman, prawda? Także nie będę tu musiał rozwodzić dalej.
Dołączyła się do nas policja, normalnie super happening się z tego wszystkiego zrobił i co najlepsze, działo się to w każdym mieście w Polsce, no to było coś niesamowitego. Do tego ludzie zaczęli nagrywać live, wszystko wrzucać na internet, zaczęli to po prostu pakować, żeby cała Polska mogła, mogła zobaczyć ten happening. No powiem wam szczerze, rzadko kiedy coś mi się śni. No ale ten razem ten sen, sen był tak rzeczywiście realistyczny, że jak się obudziłem, to mówię, ja cię kręcę, tak jakbym to przeżył na żywo. Powtarzam, że, że, że jako te moje prorocze sny, no to on ma się stać, odbyć w piątek najbliższy o godzinie dziewiętnastej w wszystkich miastach w Polsce, aby ludzie właśnie w ten sposób potrafili się zjednoczyć. No i teraz dlaczego takie, takie prorocze sny? One mi się pojawiają, powiem wam szczerze, one mi się pojawiają, no kiedy jest po prostu potrzeba. No i taka potrzeba teraz właśnie zaistniała, ponieważ nasz nowy minister zdrowia dogaduje się z Sanepidem, żeby Sanepidowi odpalać działki za walenie po prostu mandatów. Super, zajebiście, Sanepid przechodzi na akord. Im więcej wystawią mandatów, tym więcej kasy będzie wpływać do ich kieszeni. I tutaj jeśli pozwolimy na to, aby ten rozwój sytuacji przebiegał w ten sposób dalej, to naprawdę za niedługo pojawią się problemy i to, i to bardzo, bardzo duże. Także ja myślę, że ten sen pojawił się po to, żeby teraz ruszyć z tym wszystkim, bo teraz jest właśnie odpowiedni moment, aby to wszystko nabrało rozpędu. To jest ten czas. Nie wiem, czy zauważyliście, ale ludzie zaczynają się jednoczyć. Jest nas po prostu coraz więcej. To ostatnie spotkanie nasze, które odbyło się w Orzeszu, to pokazało właśnie, że ludzie są jak najbardziej zdeterminowani, żeby coś zrobić. No i to się pokryło właśnie z tym moim snem. Osoby, które, które kumają, już doskonale będą wiedzieć, o co w tym wszystkim chodzi. Tak jak powiedziałem, jest czas na to, aby po prostu ruszyć. Coraz więcej ludzi dzwoni, zgłasza się, co ma robić, w jaki sposób. Także no tutaj po prostu jest recepta jak najbardziej na to. Nie chcę tego live'a przedłużać w nieskończoność, bo to całkowicie bez sensu, to ma być po prostu taki shot. Ja myślę, że, e, ja myślę, że jeśli ten mój sen się sprawdzi, to mnóstwo takich live'ów e, pójdzie po prostu w internet, ludzie w końcu się odważą i przerwiemy tą całą paranoję. E, Oczywiście ja, broń Panie Boże, nie namawiam, żeby ktoś zrealizował mój sen. Nie, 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 to jest niezgodne, tak nie wolno. Nie możemy tego zrobić, broń Panie Boże. No przecież nie, no nikt nie może komuś robić na złość, to nie na tym polega. Ja tylko się dzielę właśnie moimi przeżyciami, no to, co zapamiętałem właśnie z tego snu, z tej, z tej nocy. Także broń Panie Boże, nie realizujcie tego, nie róbcie.
Ym, no bo to jest po prostu nie w porządku, tak? Żeby była jasność. Okej, jeśli chodzi, e, jeśli chodzi dalej, słuchajcie, no to, że na live'a nagrywam e, na YouTube, zaraz ten materiał pojawi się, e, na, inaczej, live jest na Facebooku, zaraz ten materiał pojawi się na YouTubie, zapraszam serdecznie również na, na, na mój kanał na YouTube. Em, subskrybujcie, tak, dodawajcie ludzi, przesyłajcie to nagranie jak najdalej, ponieważ teraz jest idealny czas, żeby, jak to w pewnym kabarecie e, ktoś powiedział, czasami kogoś wielkiego trzeba w dupę kopnąć, żeby los się do ciebie uśmiechnął. I ja myślę, że to jest ten czas, abyśmy właśnie to zrobili. Pozdrawiam was serdecznie, trzymajcie się, na razie, cieplutko. O następnym spotkaniu, które będzie się odbywać, ja was jak najbardziej będę informować, także będziemy po prostu na bieżąco. Pozdrawiam serdecznie, Irokez Slava, do usłyszenia, na razie.